Osoby, którą masz w sercu. Kochani, aktualizacja, powiedzmy, ja ten film na miesiąc luty zaznaczam, czyli uczucia tej osoby teraz i w miesiącu lutym do Ciebie. Kochani, dwie karty do wyboru, dzisiaj celowo przeze mnie odwrócone, z losowo oczyszczonych, wybranych kart anielskich. Karta numer jeden, karta numer dwa. E, obie mają grafikę tą samą, ale Wy skupcie się na karcie, która bardziej do Was przemawia. Być może obie karty będą Was przyciągały, być może tylko jedna. Przypominam, czytanie jest ogólne, nie z każdym może rezonować. Kochani, dodatkowo dla pomocy, bo część z Was lubi kamienie, piasek pustyni przy karcie numer jeden, kwarc różowy przy karcie numer dwa. Kochani, e, oczywiście zostaw komentarz, jeżeli filmik Ci się podobał, jeżeli czytanie Ci się podobało. Zostaw łapkę w górę, e, podziel się ze znajomymi. Ja Was serdecznie zapraszam do tego czytania. Zobaczymy, co karty dla Was pokażą. Kochani, karta numer jeden, zaczynamy. Aha, jeszcze mam prośbę przed, w momencie, kiedy ja tasuję kartę, w momencie, kiedy rozkładam kartę dla Was, Wy wizualizujcie, wyobrażajcie sobie osobę z Waszego serca. Możecie patrzeć na zdjęcie podczas tego czytania, aby przekaz kart był mocniejszy dla Was. No i kochani, mam kartę numer jeden, kartę przez Was wybraną przy piasku pustyni. Karta, która mówi podejmij działanie. Karta, którą sobie wybraliście, mówi w skrócie o tym, aby jeżeli coś w tym momencie nie do końca jest, nie toczy się do końca tak, jakbyście sobie tego wyobrażali, nie do końca toczy się takim rytmem, może nie według planu, ale nie dzieje się tak, jak wy byście sobie tego życzyli. Kochani, karta mówi pomóż szczęściu. Czasami szczęściu trzeba pomóc, podejmij działanie. Być może chodzi tutaj o jakieś informacje, o jakieś wiadomości, o przyspieszenie jakiejś rzeczy, o której myślicie, tak? Przy tej relacji, przy tej osobie. Tak karta dla Was mówi. Ja teraz kartę oczyszczę i sprawdzę uczucia na miesiąc luty tej osoby przy Tobie. Co ta osoba czuje do Ciebie teraz? Jej uczucia w miesiącu lutym. Co ta osoba czuje do Ciebie teraz? Jej uczucia do Ciebie w miesiącu lutym. Karty już mi się tu same przekręcają, wypadają. Co ta osoba czuje do Ciebie teraz? Co czuje w miesiącu lutym? I sprawdzamy.
Kochani, dla części z Was widzę odrodzenie w tej relacji, odświeżenie, bo tu mi karty pokazują poniekąd jakieś ochłodzenie uczuć między Wami, jakiś zastój, przestój, ochłodzenie uczuć. Karta mówi, iż ta osoba e, stoi przed jakimś wyborem w swoim życiu. I tak samo Wy możecie przed tym wyborem stać, gdyż karty działają w dwie strony i mogą też odwzajemniać, odwzorowywać Waszą sytuację. Karta mówi, iż osoba, o której myślisz, ma, jest zmienną osobą. Ma takie, bym powiedziała, podwójne zdanie i zależy, jak chorągiewka jej zawieje. Jest osobą podatną na czyjeś, czyjeś wpływy i ktoś ma wpływ rzeczywiście na tą osobę, na jej decyzję, na jej zdanie, na jej zmienność. Raz ona myśli tak, raz myśli tak, raz by chciała zrobić to, raz chciałaby zrobić co innego. Jest bardzo niezdecydowana. Trzy kroki do przodu, pięć do tyłu, bym powiedziała, a wręcz taka zabawa w chowanego. Karta mówi, że osoba stoi przed wyborem. Tak czuję teraz. Nie umie się zdecydować. Dla części z Was jest to wybór po prostu partnera, partnerki. Tu tak jakby karta wskazuje romans i wybór między dwoma kobietami lub dwoma mężczyznami, tak? Karta mówi, nie jestem w stanie na ten moment zdecydować. Takie są moje uczucia. Dla części z Was bardzo często mi wychodzi osoba spod znaku ryb i rzeczywiście tu mi wychodzi osoba spod znaku ryb, osoba spod znaku byka, osoba spod znaku strzelca. Tak karty mogą tutaj dla Was pokazywać, kochani. Oczywiście przypominam, czytanie ogólne. Nie muszę tego zaznaczać, ale zaznaczam, żebyście wiedzieli, że to nie jest po prostu, że to czytanie jest, nie musi z Wami tutaj synchronizować, ale myślę, że wiele osób znajdzie informacje dla siebie, bo wiem, że moje czytania ogólne z Wami bardzo fajnie synchronizują. Kochani, tutaj właśnie karta mówi, że nadarzą się przeszkody i te przeszkody już pomału zaczynają wkraczać w życie tej osoby, o której myślisz. Ta osoba teraz ma jakieś problemy finansowe. Ta osoba boryka się z jakimiś zobowiązaniami finansowymi. Finanse są jakąś przeszkodą, tak? Ta osoba musi zdecydować, w którą stronę iść. Dla części z Was ta osoba może być przy Waszej pracy i ta osoba y, może być Waszą osobą przełożoną, czyli albo może być, albo, prze, albo wyżej na stanowisku od Was, albo gdzieś koło Was. No w każdym, w każdym razie tutaj osoba mi się pokazuje jako osoba blisko Waszej pracy, blisko Waszych finansów, może być blisko Waszego domu dla osób, które, dla których ta osoba mieszka daleko. Tu jest problem ze spotkaniem się, problem z finansami, problem z pogodzeniem się, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, materialne.
E, I odległość między Wami tu, je, tu stanowi znaczny, znaczny problem, tak? Mm, miejsce spotkania też jest tutaj problemem. Kochani, co dalej? Karta tutaj wskazuje przy, tych, przy uczuciach tej osoby, że ta osoba ma olbrzymią chemię do Ciebie, ma olbrzymie przyciąganie, ale mm, no nie, no to, to, to nie jest miłość, że tak to nazwę. To albo jeżeli to jest miłość, to przez pryzmat bardzo takiej fizyczności. I karta tutaj pokazuje, że ta osoba może tak e, próbować zagrać, żebyś ty do rytm tej muzyki tańczyła. E, no tak mi tu karty pokazują, że jesteś pod urokiem tej osoby, pod wdziękiem, pod wrażeniem. Ta osoba świetnie sobie zdaje z tego sprawę, ale z drugiej strony ty też tak działasz na tą osobę. Bardzo, ym, no tak, wzbudzasz namiętność tej osobie, bym tutaj tak to nazwała. Kochani, dla części z Was, co ta osoba tutaj jeszcze czuje? Ta osoba ma jakieś niespełnione instynkty macierzyńskie. Co to oznacza? Może mieć dzieci lub Wy możecie mieć dzieci i tu może nie nazwę tego problemem, ale przeszkodą taką, że ym, dla, po prostu swoje szczęście y, poświęcacie dla szczęścia rodziny, tak bym to tak nazwała. Bo tu karta mówi, że boicie się, yy, coś takiego jąkam dziś, przepraszam Was. Boicie się rozstania, boicie się rozstania, straty przy rodzinie, czyli albo kontaktu z dziećmi, albo te kontakty z dziećmi już są utrudnione. Tak karta tutaj pokazuje, kochani. Zobaczę jeszcze, co na miesiąc luty ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Ale takie są uczucia tej osoby na ten moment. Kochani, na ten moment co ukryte, co schowane przed Twoim okiem. Karta mówi nowy początek. Relacja z etapu ochłodzenia lub relacja z etapu takiego konfliktu albo nawet braku kontaktu wróci do początku. Karta mówi, że ta osoba tak szybko sobie Was nie odpuści lub w drugą stronę to Wy nie chcecie odpuścić tej osoby. Ta osoba w tym momencie myśli o tym, żeby zacząć wszystko od nowa, żeby spróbować raz jeszcze. Nie może przestać o Was zapomnieć, nie może przestać o Was myśleć. Tak karty mówią. To przyciąganie, które jest między Wami, jest dużo silniejsze. Nawet bym powiedziała, bo tam karta fizyczności, ale tu też karta dochodzi, która mówi o tym, że ym, macie też połączenie takie emocjonalne bardzo silne, tak? Duchowe, czyli nawet jak jesteście gdzieś daleko od siebie, to jednak mimo wszystko odczuwacie wzajemne swoje myśli, wzajemne swoje przyciąganie, tak jak ja czasami to mówię, takie obsesyjne myśli, które y, nawet coś robimy i wpadają nam do głowy, nawet byśmy się nie spodziewali, tak? Karta tak dla Was tutaj pokazuje. Teraz, kochani, przechodzę do karty numer dwa. Zobaczymy, co nam się przy karcie numer dwa pokaże i kwarcu różowym.
Mam kartę numer dwa, kochani, dla Was karta, kwarc różowy i od, odkrywam kartę. Karta okazja. Co to oznacza? Kochani, karta ta oznacza, iż w niedługim czasie, do trzech miesięcy, yy, nadarzy się okazja dla spełnienia tego, o czym myślisz przy tej relacji. To, o czym myślisz, nadarzy się jakaś okazja, nadarzy się jakiś moment, coś pozytywnego się wydarzy, co sprawi, że to, o czym myślisz, się sprawdzi, spełni po prostu dla Ciebie, tak? Dobra, oczyszczam karty i sprawdzamy, co ta osoba czuje teraz, co czuje w miesiącu lutym. Co ta osoba czuje teraz, co czuje w miesiącu lutym. Co ta osoba czuje teraz, co czuje w miesiącu lutym. Myśl o tej osobie, myśl, wizualizuj. I już sprawdzamy. Dwie karty mi się wy... Kochani, po pierwsze, osoba przechodzi jakiś trudny okres w życiu i na ten moment, nawet bym powiedziała, że ma jakieś wyrzuty sumienia, jest niezadowolona i być może liczy na kolejną szansę od Ciebie. Tu ta osoba popełniła jakiś błąd, potknęła jej się noga, coś tu się wydarzyło. Nawet bym tutaj powiedziała, że wyszła jakaś zdrada, wyszła jakaś, yy, może nawet nie chodzi o taką fizyczną zdradę, ale jakieś tutaj wchodzą w grę flirty. Ta osoba nie była szczera z Tobą, za co teraz, za co teraz żałuje, myśli o tym, tak? Ma nadzieję, że dasz jej kolejną szansę lub o tą szansę poprosi, myśli o tym. Kochani, tutaj mi wychodzi w kartach, iż ta osoba po prostu zdaje sobie sprawę z tego, że tylko chciałaby brać, a mało daje od siebie, tak? Czyli y, ja bym chciał, ja bym chciała, y, mam jakieś swoje żądania, pragnienia, potrzeby, a pomijam w tym wszystkim Twoje oczekiwania. Udaję, że ich nie widzę. Skupiam się na sobie, tak? Karta y, mówi, że ta osoba jest osobą nie do końca szczęśliwą w życiu prywatnym, chociaż kochającą rodzinę. Tak Wam powiem. Ta osoba jest wewnątrz bardzo wrażliwa. Z zewnątrz ma taką maskę, przez pryzmat takich doświadczeń życiowych przybrała, no taki bym powiedziała, trochę chamski, chamskie podejście do życia, gdyż dużo od życia w tyłek dostała, brzydko mówiąc, tak? Kochani, co jeszcze?
Karta mówi o tym, że osoba ma bardzo dużą moc manipulacji, nie tylko wami, ale też otoczeniem. Umie bardzo świetnie dostosować się do sytuacji, do otoczenia, wymyślić na poczekaniu, powiedzmy w cudzysłowie bajkę, cokolwiek, cokolwiek, aby Ciebie zadowolić, aby Ciebie uspokoić. Karta mówi o wiadomości od tej osoby, o chęci rozmowy. Ta osoba myśli teraz, aby z Tobą porozmawiać, coś wyjaśnić, być może za coś przeprosić, chociaż nie do końca, bo przypominam, czytanie ogólne nie w każdym przypadku to się sprawdzi, że ona będzie przepraszała, ale będzie chciała porozmawiać. Ta osoba jest bardzo pewna siebie. Kochani, ja jeszcze do, do wyciągnę kartę. Dla części z Was będzie to Twój małżonek. <clears throat> Przepraszam, lub ex-małżonek, bo karta mówi, że ta osoba myśli o Tobie, ma Ciebie w sercu, kocha Cię, ale z jakichś powodów coś między Wami pękło, coś się ochłodziło, coś się popsuło, jakoś oddaliliście się od siebie, tak karta mówi. I karta tutaj mówi, że ta osoba dojrzewa do tego, do świadomości tego, co by chciała w życiu mieć, na czym w życiu jej zależy, tak? Karta mówi, że nadchodzi moment, gdzie osoba podejmie decyzję. Chociaż dla części z Was, tak jak mówię, to nie jest decyzja tylko tej osoby, bo tu dużo zależy od Was. Czy Wy dacie szansę, czy Wy przyjmiecie, czy Wy mm, po prostu potraficie zaufać. Ale ja Wam postawię kartę, czy możecie zaufać tej osobie, bo skoro już się takie pytanie mi w kartach nasunęło, czy możesz zaufać tej osobie, skoro ona by chciała drugiej szansy, tak? Czy dać jej tą drugą szansę, czy spróbować dać jej drugą szansę? O ile chcecie takie czytanie na drugą szansę, też mi napiszcie, czekam na komentarz. Kochani, ta osoba tak szybko nie odpuści. Ta osoba tak szybko nie odpuści. Ta osoba będzie zabiegać o ten związek. Tu widzę takiego wracacza. Ale yy, ja wiem, że część z Was zaraz napisze, że niech on sobie idzie i tak dalej. Ja widzę, że serce co innego, głowa co innego. Próbujecie, część z Was próbuje sama siebie oszukać, tak samo jak ta osoba. Ta osoba będzie próbowała się zmienić. Będzie próbowała się zmienić, postara się zmienić. Czy jej zaufać oczywiście zależy od Ciebie, ale karta mówi, że jeżeli dasz szansę tej osobie, ona będzie próbowała się zmienić, kochani. Sprawdzam, co ukryte, co schowane przed Twoim okiem. Piszcie. O, widzieliście, co ukryte? O, bardzo dużo kart wypadło Wam. Kochani, piszcie, czy yy, chcecie takie czytanie. Zostaw komentarz, czy chcesz takie czytanie właśnie odnośnie, czy mu ponownie zaufać. Kochani, co ukryte, co schowane przed Twoim okiem.
Na pewno coś, co jakiś przypływ gotówkowy, ale to jest nie, nie tak na marginesie odnośnie waszy, waszego czytania. I widać po prostu powrót uczucia, kochani. Co ukryte, co schowane przed twoim okiem. Będziesz się bronić przed tym uczuciem, ale to nic nie da. Uczucie, chemia zwycięży. Jakby wszystko wróci do punktu wyjścia. Zatoczy się koło i wróci wszystko do punktu wyjścia. Mimo tego, że będziesz z tym walczyć, uczucie do tej osoby wygra, miłość do tej osoby wygra, wszelkie takie twoje obawy, twoje zmartwienia pójdą w niepamięć. Ta osoba teraz, teraz po prostu myśli o tym, żebyś dała jej kolejną szansę, żeby, że chce wrócić, że chce porozmawiać, że chce coś wyjaśnić. Karta mówi. Kochani, dla części z Was widać tutaj też mm, jakieś narodziny. W sensie albo ciąży przy Waszym domu, albo karty zwiastują być może Waszą ciążę. Co jeszcze? Ech. Karta mówi o odrodzeniu. Co ukryte, co schowane. Odrodzenie tej relacji przy Tobie. Także karta mówi, przygotuj się, relacja się odnowi. Wróci. Czyli on, ona wróci do Ciebie, tak? Kochani, życzę Wam, jeżeli oczywiście tego chcecie, życzę Wam z całego serca, aby ta osoba wróciła do Waszego życia, do Waszego y, serca, do, żeby ta miłość do Was zawitała. Kochani, ja was, Wam serdecznie dziękuję. Zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę, subskrybuj, dziel się ze znajomymi, udostępniaj moje filmy. Będzie mi bardzo miło, kochani, a ja Was zapraszam na kolejne czytanie. Jutro zrobię Wam brak kontaktu, a jeżeli macie jakieś kolejne pomysły na czytania, zostawcie komentarz. Wszystko będę, ja, ja wszystkie komentarze czytam, na wszystkie staram się zostawiać serduszko dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego weekendu Wam życzę. Trzymajcie się ciepło, cześć!